To są takie standardowe generalnie yy, informacje, które pojawiają się przed jego walkami, że super forma właśnie, że jakieś nowe rzeczy. Mar- Damian Herczyk, jego trener, mówił, że się nauczył kilku naprawdę jakichś tam ciekawostek nowych. I generalnie jak ty myślisz właśnie, czy Marcin Najman jest jeszcze w stanie z siebie wykrzesać takiego gościa, który jest w stanie, wiesz, być w dobrej formie, nauczyć się czegoś nowego i być jakoś bardziej niebezpiecznym ni- niż dotychczas?
Dla mnie to jest kurwa gówno gadanie, gówno burza. Ja mówię jedno, wchodzę, robię swoją robotę i temat jest zamknięty. A czy on się nauczył? Wątpię, żeby się nauczył, bo z nikim się nie nauczył i, i tyle. Ja się nauczyłem, bo y, byłem kulturystą, tak? Robiłem pół roku to i mogę powiedzieć jedno. Dałem z siebie sto procent na każdym treningu, to, to było po mnie widać. Byłem poobijany, zawsze miałem pizdy pod oczami. Y, nie powiem, bo naprawdę wiele razy gdzieś tam y, kilka nocy nawet miałem nieprzespanych, bo dostawałem dobre sparingi i, i tyle mogę powiedzieć. A co do jego formy, kondycyjnie go kurwa pierdolę, jak rekin kurwa yy, wieloryba, to jest jedno, druga, druga, druga sprawa, wjadę w niego kurwa jak dzik w żołędzie albo w pole kukurydzy i na tym będzie tyle. Zero pierdolenia i patyczkowania się, kompletnie.
Bo tu było dużo emocji, ale czy starasz się jednocześnie jakoś tak właśnie przesadnie nie nakręcić, żeby właśnie nie rzucić się na hip hura? A może jednak to jest twój plan, już sam nie wiem.
Ale to, ale to nie... To ja, ja, trener, mój trener Tomek Pająk-Staszek mi wytłumaczył jedną sytuację. Mam być spokojny, mam robić to, co na treningach i to wystarczy. I tyle. Ja miałem bardzo dobrych sparring partnerów, wyższych, większych, grubszych, mniejszych. Sparowałem tutaj z Grzesiem Łuczakiem Pomidorem, który waży sto piętnaście sto siedemnaście kilogramów, który trenuje już od dobrych dwudziestu do dwudziestu pięciu lat, więc naprawdę się nauczyłem od nich takich rzeczy, o których to jest no naprawdę ciężko sobie to wyobrazić. Nie ma po prostu, nie ma po prostu możliwości.
Mhm.
Jeżeli wjadę w niego, to on musi być wyjebany od razu. Ale to, to nie jest tak, że ja będę patrzył, żeby też wjechać mu w nogi, kurwa, będę czekał, wiesz, za każdym razem, że wjeżdżam mu w nogi i, i, i już jest po robocie. Nie, nie, spokojnie. Jakiegoś może też wyłapać dobrego kopa, albo też dobrego cepa może wyłapać i już może być, kurwa, K O. I tyle.